Jestem dosyć znany w mediach społecznościowych. No muszę się raz pochwalić, że byłem. kiedyś w Anglii, grałem w Londynie w klubie biało na Sylwestra, był to Sylwester na 250 osób. Muszę powiedzieć, że byłem w składzie pięcioosobowym i tam była taka niesamowita rzecz, że tam było takie dosyć dobre towarzystwo i miałem takiego gitarzystę. My się tak w sumie na ten wyjazd zintegrowaliśmy, a każdy z nas miał jakieś doświadczenie muzyczne, miał fajną wokalistkę. Ale na tę imprezę był gitarzysta rockowy. I słuchajcie, jest impreza, 250 ludzi bawią się w Londynie i on solo na gitarze. I on się kładzie na plecach i gra solo na plecach, bo on, on się tak wczuł w muzykę, że już, e, że ten, No nic, nie patrz, wszyscy stanęli jak wycie i się patrzą, co tu się dzieje, nie? Ale to było sympatyczne nie na to, że ktoś wygwizdał, tylko że po prostu było coś niesamowitego, co tam, takiego czegoś nie było. No i, i, i co jeszcze powiedzieć? Wracaliśmy po, z powrotem z Anglii do Polski jechaliśmy przez Krefeld, muszę powiedzieć, w Niemczech przekroczyliśmy granicę, zajeżdżamy sobie na CPN, tam koje samochód i podchodzi do mnie Polak, Mówiłem, że on też jest z Polski, tutaj mieszka, byś, tutaj jest klub polski, czy my byśmy nie chcieli w tym klubie zagrać? Ja mówię, że nie, do domu mi się nie śpieszę, a tu miło poznać jakichś Polaków, co w Niemczech mieszkają. No i tak, no to dobra, no to jedziemy, zawozi nas do domu, daje klucze od domu i mówi, to ja będę wieczorem, przed tym, bo ja teraz mam jeszcze jakieś zajęcia, zostawia nam dom z majątkiem, może i z pieniędzmi, ze wszystkim zaufanie do człowieka, który widział 5 minut. Taki szok dla mnie, to był szok, że po prostu graliśmy w, tych, w, w Klubie Polskim do kapelusza, było bardzo fajnie, towarzystwo, dużo Polaków, było sympatycznie i śmiesznie. No i muszę też pochwalić się następnym takim, że po prostu zostałem zauważony w mediach społecznościowych i wziąłem w poważnym projekcie udział, byłem za granicą, muszę powiedzieć, że w Afryce, nie mogę na ten temat na razie nic więcej powiedzieć, ale będzie jest z tego zrobiony film znanych reżyserów. Ten film będzie miał premierę na jakimś festiwalu i będzie być może miał premierę w polskich kinach lub może na platformie Netflix.